Klimatyzacja działa, ale tylko i wyłącznie taka naturalna klimatyzacja, także piękna pogoda jest u nas. Tomek, ty jesteś w Polsce, w którym miejscu?
Bydgoszcz. Ja jestem w Polsce, ja tutaj jestem w Bydgoszczy, u nas też piękna pogoda, mamy 30 parę stopni, dzisiaj troszeczkę pochmurnie, ale jest elegancko.
Aha, elegancko. Chciałoby się trochę chłodniej pewnie, co?
Nie, jest idealnie.
Mhm. No, moja familia też już do Polski, no ale ja niestety zostaję, także nie będę.
Tutaj, no już jesteśmy na żywo, nie? To już leci na żywo.
My już jesteśmy na żywo, tak, tak. No to rozpoczynamy nasz program, zatem otwieram podwoje <laughs> kolejnej rozmowy z mistrzem świata, słuchajcie. Witamy serdecznie, Łukasz Pawłowicz, jest z nami Tomasz Giza, mistrz świata, słuchajcie, i wcale nie Andrzej Sałata, Tomasz Giza. Mistrzu, co będziemy teraz, czego będziemy mogli się spodziewać po tobie, jeżeli chodzi o najbliższy czas? Ostatnio już mówiliśmy, kto nas śledzi, kto nas słucha, kto nas ogląda, ten wie, że już mówiliśmy, że są jakieś plany, chcesz brać udział w kolejnych konkursach prestiżowych, co teraz jest na tapecie?
Witam, witam wszystkich serdecznie, witam wszystkich tutaj słuchaczy Radia Wataha. Pozdrowienia z słonecznej Polski, niedługo widzimy się w Norwegii. Co jest na tapecie? Jakie są tutaj plany? Generalnie plany są aktualnie, że tak powiem, przechodzę etap, już kończę w sumie etap ten pokowidowy. Delikatnie mnie tak, że tak powiem, też gdzieś tam po prostu trafiło i te powikłania są i ciężko było po prostu wrócić do takich regularnych, ciężkich treningów, nie? Teraz jestem aktualnie już po przebyciu tutaj tego ponad 3 miesiące, chyba czwarty miesiąc, jakoś tam kwiecień, tak, czwarty miesiąc już tutaj będzie jakoś tutaj tego leciał, także z tygodnia na tydzień jest po prostu coraz, coraz lepiej, ale tak kolorowo nie było, nie?
Mhm.
Czyli kurujemy się.
Ale co jest na tapecie? Jaki chcesz atak robić? Na jaki konkurs?
Jaki konkurs? Generalnie żadne plany moje się nie zmieniły, a tak dalej będzie tutaj na prestiżowe zawody Arnold Classic, one będą w Stanach Zjednoczonych, także to jest tutaj na tapecie, to jest po prostu priorytet, tylko troszeczkę się to, że tak powiem, odwleka się w czasie.
No.
Generalnie też już w planach mi tutaj przeszło, bo na jesień są bardzo fajne zawody. W listopadzie są zawody Mister Uniwersum, które udało mi się tutaj wygrać, które wygrałem w 2017 roku. I w tym roku...
Maluch mi się stoczył.
Słucham? Maluch się stoczył?
Maluch mi się stoczył.
<laughs>
<laughs> I dalej, dalej, mów dalej.
No. I generalnie też są właśnie końcówka listopada, ja już z treningami wracam, ta bomba tutaj treningowa już, że tak powiem, odpaliła, treningi są z tygodnia na tydzień, one są coraz bardziej intensywne, trening cardio jest również tutaj kręcony i ta sylwetka, że tak powiem, ona się zaostrza. Waga wraca, tutaj gabaryty mięśni też powoli po prostu wracają.
Ja myślę, Tomek, że troszeczkę więcej o tym moglibyśmy powiedzieć tutaj już na miejscu, jak przyjedziesz, zrobimy sobie jak zwykle jakiś tam wywiad face to face tutaj u nas w studio.
Tak.
No ale teraz jeszcze też masz dla naszych słuchaczy, widzów nie lada gratkę, bo przecież twoje programy, którymi dysponujesz i którymi się dzielisz z ludźmi, są coraz bardziej, bardzo zresztą popularne do tej pory były i są w Norwegii. Kiedy jest, bo wiemy, że przyjeżdżasz za chwilę, kiedy masz zamiar zrobić kolejne spotkanie?
Generalnie tak, w Norwegii zjawiam się 4 sierpnia, to jest środa. 4 sierpień środa, 8 sierpień to jest niedziela, dobrze kojarzę?
Mhm. A ja, wiesz co, ja ci zaraz powiem.
No, tak żebyśmy nie wprowadzali w błąd.
Bo ja sobie wejdę tutaj na kalendarzyk i mamy czwarty to jest środa, siódmy to jest sobota, ósmy niedziela.
8 niedziela, tak. Także sympozjum będzie tutaj, myślę, że będzie to zdrowa, skuteczna redukcja w 90 dni. To już będzie, kurczę, to już będzie siódma edycja tutaj. Jest tutaj, to szkolenie cieszy się tak naprawdę bardzo dużą popularnością.
Mhm.
Dużo osób po prostu przychodząc tam nie wie, czego się tak naprawdę spodziewać, a wychodzą tutaj z nowymi nawykami, z nowym tutaj takim myśleniem. Jest to naprawdę fajna, fajna sprawa, tutaj takie, że tak powiem, informowanie, utożsamianie innych, że tak naprawdę dieta nie musi być trudna. Tutaj uczestnicy uczą się tak naprawdę programować swój jadłospis, wiedzą, co mogą zrobić.
Tak naprawdę uświadamiasz ludzi do tego wszystkiego.
Tak. To jest bardzo, bardzo istotne. I ta świadomość ludzi właśnie na temat zdrowego żywienia, na temat zdrowego tutaj odżywiania, zdrowego takiego stylu w ogóle po prostu życia, ona jest coraz większa i w tym kierunku myślę, że trzeba iść, tak? Bo mamy pandemię, mamy tutaj różne, kurde, wirusy, jest wariant, kurde, delta, wariant taki, wariant taki, myślę, że jeszcze trochę i wejdzie gdzieś tam omega, także ta odporność organizmu, ona jest bardzo ważna, ale dużo osób prócz tutaj odporności organizmu nadal po prostu planuje mieć fajną tutaj zdrową sylwetkę, dlatego to szkolenie będzie tutaj skierowane do tych osób. Zdrowa, skuteczna redukcja w 90 dni, 8 sierpień, widzimy się tutaj w siedzibie Radio Wataha. Po tym live'ie też zostanie tutaj utworzone całe wydarzenie, także będzie można się zapisać, będzie można sobie wziąć cegiełkę i tutaj taka mała gratka, mała niespodzianka ode mnie, tutaj cały zysk po prostu będzie przeznaczony Będzie to cegiełka na rozwój tutaj Radia Wataha. Ja jestem Łukaszowi bardzo wdzięczny za to, co po prostu zrobił tutaj dla mnie, co po prostu robi tak naprawdę dla Was, ponieważ cały czas go tutaj bacznie śledzę, bacznie oglądam i wiem tak naprawdę, ile tutaj ta jego praca wymaga poświęceń, aby te wszystkie informacje na temat teraz tutaj pandemii, nowych obostrzeń, nowych tutaj przepisów prawnych w Norwegii i tak dalej, on od siebie musi tak naprawdę dać i poświęca swój czas, tak? Co w swoim czasie mógłby tak naprawdę robić co innego, dlatego tutaj to szkolenie będzie, tutaj zysk z tego szkolenia będzie przekazany na tutaj taką cegiełkę, na tutaj rozwój radia i myślę, że też tutaj z Łukaszem byśmy nagrali taki materiał filmowy, nie? Co zostało po prostu zakupione, w jaki sposób to się przyczyniło tutaj do tego rozwoju tego radia, także serdecznie tutaj zapraszam. Wydarzenie utworzymy zaraz po
Bo mnie zaskoczyłeś nawet, bo mi o tym nie powiedziałeś wcześniej, <laughs> także to też takie zaskoczenie dla mnie. <laughs> No, ale miło. Słuchaj, powiedz mi jeszcze tak, co ludzie na tym sympozjum dostaną, co będzie znaczy udostępnione dla nich, w jakiej formie to wszystko będzie wyglądało?
Tak, generalnie
Bo ci, którzy byli, to oni wiedzą, jak to wygląda, prawda?
tak, ale ci, którzy byli tutaj, będą na jesień tutaj na następnym takim wydarzeniu, ale o tym sobie powiemy już tutaj wkrótce, co będzie organizowane. Generalnie na tym tutaj sympozjum Zdrowa i Skuteczna Redukcja w 90 dni przede wszystkim ogrom wiedzy, jest to 7 godzin dydaktycznych. Spotykamy się tutaj na sali konferencyjnej, całe szkolenie jest przeprowadzone tutaj za pomocą tutaj rzutnika, jest prezentacja, są zajęcia praktyczne. Uczestnicy rozpisują sobie swój własny jadłospis, dobierają sobie produkty, które oni tak naprawdę lubią. To jest naprawdę tutaj mega, tak? Bo dieta nie może być tutaj nudna, ona nie może tak naprawdę sprawiać nam jakiegoś takiego większego problemu, a te posiłki muszą smakować i musi być to przede wszystkim proste w przygotowaniu, bo osoby w Norwegii rzadko kiedy mają jednak czas, aby siedzieć tutaj po 2-3 godziny dziennie w kuchni, a my to sobie robimy w
Tak, ale tutaj muszę powiedzieć jeszcze tak do wszystkich słuchaczy, bo tutaj Tomek nie bierze się z kosmosu. Tomek bardzo często tutaj był w Norwegii, przebywał tutaj bardzo długi czas, ostatnio również. I ty znasz doskonale nawyki żywieniowe tutaj ludzi, wiesz, ile co kosztuje w Remie, wiesz, co możesz dokładnie, jaki produkt polecić, który jest tutaj dostępny, a to jest ważne.
Tak, to jest tak naprawdę bardzo istotne. U mnie na stronie też ze strony radia można wziąć sobie chyba przekierowanie już teraz do mnie na stronę. Jest też cały po prostu poradnik Dieta z Kiwi, gdzie znajdziecie 15 tutaj pomysłów na śniadania, 15 pomysłów na obiady i 15 pomysłów na kolację. Ten poradnik jest o tyle tak naprawdę fajny, że w tym poradniku nie dość, że znajdziecie konkretny przepis, zobaczycie, jak ten przepis tutaj powinien wyglądać, jak to ładnie tutaj wizualnie można sobie tutaj upiększyć cały posiłek, ale również są zdjęcia produktów, które zostały po prostu zakupione w Kiwi.
Jest po prostu zdjęcie wizualne, jest opakowanie, jest cena za opakowanie i jest tak naprawdę podliczona cena na porcję, czyli korzystając tutaj z tego tutaj poradnika, z tej diety z kiwi, możecie sobie obliczyć swój tak naprawdę budżet, jaki musicie przeznaczyć na to, aby trzymać dietę. Ale wracając teraz tutaj do tego szkolenia, szkolenie będzie zakończone rozdaniem certyfikatów potwierdzających wzięcie udziału w takim szkoleniu Zdrowa skuteczna redukcja w 90 dni. Każdy uczestnik szkolenia dostanie tutaj taki certyfikat oraz materiały z całego szkolenia. Materiały z całego szkolenia jest tutaj książeczka około tak naprawdę 40 stron. Będzie to rozsyłane tutaj w formie PDF-a do wszystkich uczestników po zakończeniu szkolenia. I szkolenie będzie wyglądało w ten sposób, że myślę, że takie będą zazwyczaj były dwie, trzy przerwy, takie jedna była taka dłuższa obiadówka, około 30 minut.
No tak, bo to trwa około 8 godzin, tak?
Tak, no całą niedzielę trzeba sobie zarezerwować, nie? Start godzina tak 10, 11, ta 11 jest troszeczkę chyba nawet lepszą godziną, bo niektórzy naprawdę tutaj tam kawał drogi pokonywali. Miałem tutaj takich uczestników przecież, co jechali specjalnie na szkolenie 2 godziny w jedną stronę, tak? Także myślę, że ta godzina 11 będzie taką godziną optymalną, żeby też po prostu się spotkać i to zorganizować.
Słuchaj, nie zawsze z mistrzem jest okazja zrobić, nauczyć się i stworzyć własne jakieś tam nowe nawyki, które są potrzebne. Także tym razem jest to po raz kolejny tutaj w Norwegii, dzięki temu, że ty do nas przyjeżdżasz, jest to możliwe do zrobienia razem z mistrzem i gdzie lepiej się nie dowiesz, jak właśnie od samego mistrza, no nie?
No nie, jest okazja, trzeba korzystać. Ja cały czas tak naprawdę też inwestuję, cały czas się rozwijam, cały czas pogłębiam tę swoją wiedzę, a szkolenia, że tak powiem, uwielbiam, po prostu uwielbiam prowadzić szkolenia, ponieważ nie dość, że przekazuję Wam, słuchaczom, tutaj uczestnikom szkolenia ogrom wiedzy, który ja kiedyś tam posiadłem, to sam po prostu jestem zmobilizowany do tego, aby tą wiedzę całą sobie przypomnieć i jeszcze dodać tak naprawdę coś nowego od siebie. Także to jest mega. Osoby, które były, mogą tutaj fajnie tutaj potwierdzić, są certyfikaty, certyfikatów jest już rozdanych naprawdę sporo. Prócz tych szkoleń było jeszcze metodyka treningu sylwetkowego, czyli ćwiczenia typowo sylwetkowe, jak powinna przebiegać tutaj prawidłowa rozgrzewka.
I to robisz na siłowni, prawda?
Tak, to robię na siłowni, ale też mega dużym. Łukasz, ostatnie nasze szkolenie to był zdrowy kręgosłup, prawda? I tutaj była sala była pełna, to już właśnie były te obostrzenia takie jeszcze covidowe, że na salach mogła być określona liczba osób i tutaj sala była po prostu wypełniona, ani jedna osoba więcej już <laughs> wejść by nie mogła, nie?
Tak.
Także co, widzimy się po prostu ten 8 sierpień, zdrowa, skuteczna redukcja w 90 dni. Jeżeli tam macie jakieś pytania, serdecznie zapraszam do kontaktu albo przez radio, albo tutaj do mnie przez stronę Tomasz Giza, możecie też mnie tutaj znaleźć. Kurczę, cały czas mi ktoś tutaj na Messengerze wysyła wiadomości i mi Wyskakują te powiadomienia. No.
<laughs> No to jest właśnie, czasami mi też tak się robi, ale używam, mam z tego tytułu mam dwa telefony. Tego Huawei'a używam właśnie do streamowania, a iSrona mam po prostu do dzwonienia, także nie mam teraz tego przeszkadzania.
No, to jest fajne, nie? Bo kurde, nie robisz wszystkiego, wiesz, w jednej rzeczy. No, to jest mega, nie? Ja myślę, że Łukasz, to jest warto.
Dobrze, Tomku, słuchaj, widzimy się, my się widzimy około czwartego, więc zrobimy jeszcze oczywiście wlotkę przypominającą o wydarzeniu, które będziesz tutaj organizował. No i cóż, i spokojności, bo ty jedziesz samochodem teraz, tak?
Tak, ja będę jechał samochodem. No, w pierwszą stronę samochodem, trzeciego, także czwartego myślę, że będę już w Norwegii, a z droga powrotna już samolotem. <laughs>
Tak?
Tak, tak.
To samochód zostawiasz?
Nie, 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 ja jadę jako pasażer.
Aha, no to nie wiedziałem, no to dobrze, to wszystko tak, w taki sposób się ułożyło. No to dobrze, dobrze, Tomku.
Tak.
Dzięki Ci za dzisiaj. Do zobaczenia czwartego. My oczywiście będziemy się widzieli jak tylko, bo w tej chwili wakacje, widzicie, ja też jestem na wylocie, prosto z Malucha, tutaj w Norwegii. No i tak to jest, że każdy gdzieś jest po tej Norwegii, każdy porozsiewany, staramy się jakoś skorzystać z tych wakacji. No i po wakacjach również, kiedy Wojtek wróci, wracamy do cośrodowych i coniedzielnych już programów, które są w naszej ramówce. Wspólnie prowadzimy informacyjne programy. Troszeczkę tych informacji jest, teraz jest również jeszcze są te Olimpiada w Tokio, także to też zajmuje sporo czasu naszym słuchaczom, widzom, kibicujemy, oglądamy, interesujemy się. No i te wszystkie informacje, które się dzieją tutaj w Norwegii, a sporo też zmian było ostatnio, też przekażemy. Od 27 kolejne zmiany i też Wam przekażemy te informacje. Czytajcie, oglądajcie wataha.no. Do usłyszenia, dziękuję Tomku i do zobaczenia tutaj. Spokojności.
Tak, ja również dziękuję bardzo. Widzimy się czwartego. Do zobaczenia.
No hej.
Miłego wieczoru. Cześć.